Jakoś otworzyć, to po prostu otworzę jednego speeda. Okej, okej, okej. O, udało się coś znaleźć. Dobra, to speed nie będzie potrzebny. Zaraz powinien się otworzyć kolejny jeszcze. Walet trzy suited. Trochę za słaba ręka, żeby callować. A ten gracz bardzo dużo na mnie stealuje. Grałem tutaj chyba z czwartą rundkę i on chyba z trzeci raz wykonuje steal. Eee, więc zagram mu trzy bet. Jest to wystarczająco mocna ręka do tego, żeby eee, żeby to trzy betować na tych pozycjach. Eee, mam stos- stosunkowo niezłą rękę na tym flopie. Mam backdoor flush draw, e, mam backdoor straight draw, e, więc jest, jest to wystarczająco mocny układ do tego, żeby c-betnąć. Podejrzewam, że rywal wyrzuci e, część swojego, e, część swojego zasięgu, łapie flush draw i łapie gutshota, więc zagram taki bet, żeby potencjalnie móc grać all-in na riverze. Myślę, że dziesięć pięćdziesiąt jest optymalne. W puli będzie trzydzieści dziewięć, a ja będę miał trzydzieści pięćdziesiąt na river, więc jeżeli uzupełni się mój flush draw, jeżeli uzupełni się mój gut shot. Pytanie, czy jest sens shipować na heartsie? Nie byłoby to złe rozwiązanie, aczkolwiek dobrze byłoby mieć trochę więcej info o tym graczu. Ja nie mam o nim informacji. Po pierwsze, nie wiem, czy wyrzucam damę na tej karcie, a po drugie, nie wiem, jaka część jego zasięgu to są flush drawy, więc bezpieczniej będzie granie check back w tej sytuacji. Czyli miał sześć siedem, więc um, wiedząc w tym momencie, jak on szeroko potrafi iść e, tutaj callować trzy beta i sprawdzać flop i turn, na pewno grałem all-in na tym riverze. O, już mamy cztery stoły. Trochę mnie martwi, że nie widzę, abyście wy już mieli obraz. Ale prawdopodobnie. O, jak ja już widzę, już wszystko jest ok. Dobra. Mam nadzieję, że wszystko widzicie, słyszycie. E, król dama gram trzy bet. Jeżeli coś pisaliście wcześniej, to prawdopodobnie mm, nie zobaczyłem, bo chyba zwiesił mi się ten czat tutaj po prostu od Twitcha, dlatego nie widziałem nic. Więc jeżeli zadaliście już jakieś pytania, a ja na nie odpowiedziałem, to bardzo bym prosił, żebyście zadali ponownie. King, Queen, raczej check na tym flopie. Nie ma specjalnie sensu w tym, żebym tutaj grał bet, bo i tak nie mam trzech betów for value. Siema Gumiś. A z damy gra po prostu check down.
Czy teraz mam value beta? Raczej tak. Myślę, że as król mimo wszystko by tutaj grało bet. Król dziesięć grałby bet i czwórki pewnie grałyby bet, więc powinienem mieć lepszą rękę, o ile przeciwnik nie miał jakiejś piątki, w sensie piątki podłapał właśnie, albo jakieś as pięć, które mnie właśnie wysuckoutowało. Zrobiłem kolejnego value beta, potencjalnie król walec mnie sprawdza, as dziesięć, pocket waletów i dam. Przeciwnik ma as król, więc zdecydował się slow playować top pair, um, top kicker. Trochę mnie to dziwi, zwłaszcza że w dzisiejszych czasach jednak w pulach trzybetowanych ludzie rzadko foldują top parę, więc powinien założyć, że skoro dwa streety value ma tylko od top par, to od top par jest szansa wyciągnąć trzy streety. Skoro to i tak jedyny zakres, który on targetuje, to warto zagrać bet już na flopie i liczyć na to, że da się ściągnąć trzy streety value. No ale cóż, tym lepiej dla mnie, bo pewnie oddałbym cały stack, gdybym zagrał bet, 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 a tak udało się tego uniknąć. Przez to, że on wybrał wariant bardziej zachowawczy. osiem sześć dostaje trzy bet. Na razie ten gracz na mnie jeszcze nie restealowo, więc zagram fold. dziesięć siedem suited call na tych pozycjach, na tych, e, ma takie oddsy. A z flush draw zagram e, check call. Trafiam kolor, który będę check raise'ował. dziewięć siedem otwieram. E, Gracz za mną stosunkowo mało trzybetuje na tych pozycjach. Więc powinno to być ok. Jeśli oczywiście dostanę trzy bet, nic się złego nie stanie. Dostaję call. Eee, przeciwnik ma fold to c bet in position czterdzieści sześć, trzydzieści, pięćdziesiąt siedem, więc gram bet, bet, bet. Możliwe, że nawet część asów on wyrzuca, skoro aż tyle folduje na riverze. A ja mam bardzo duży equity. Teraz podłapuję dodatkowe equity. Eee, będę betował dalej. Tak jak mówiłem, plan to betowanie przez trzy streety. Oczywiście na siódemce, dziewiątce oraz e, na każdym clubie robię to for value. O, szóstka nie jest jakoś super, ale może uzupełnić potencjalny backdoor e, flush, zwiększa moje fold equity. Myślę, że tak jak wspomniałem, część asów można nawet tutaj foldować river. As król oczywiście nie sfolduje, as dama pewnie też nie. E, ale potencjalnie słabsze da asy może on spasować. Nie spasował as siedem. E, więc okej, to na pewno na pewno trzeba nanieść sobie jakieś poprawki na to. Co jest w notatkach? Warto sobie zrobić taką notatkę.
A warto sobie zapisać, że on tutaj nie zrzucił tej ręki i na przyszłość już e, tego błędu drugi raz nie popełnić. siedem, dziewięć, zagram bet. Jeśli rywal gra check, to bardzo często będzie grał check fold. As walet na prawej górze wyizolowałem ten limp. E, ten gracz jest trochę podejrzany, to jest podejrzane, że limpuje. Mm, Poprawię na tej szóstce z tego względu, że stosunkowo rzadko gracze grają check call z flush drawem. Jeśli oczywiście zagra ponownie call, to odpuszczę. E, As walet zagram c-bet. Mając gutshota, oversa, A X-a, mam wystarczająco mocną rękę do tego, żeby c-betnąć, a zakres e, limp call powinien być stosunkowo słaby rywala. siedem dziewięć dostałem call. A z walet też dostałem call. Chyba dzisiaj wszyscy rywale widzą moje karty. dziewięć siedem gram już checkback, tak jak mówię, nie ma sensu tego blefować raczej dalej. Rywal ma dziesiątki, ok. Król trzy fold, siódemki. Yy, siódemki. Czy jest sens to c-betować? Raczej tak. Raczej warto to c-betnąć. As walet dostaje donk bet. Jak ten gracz w ogóle donk betuje? O, póki co jakoś dużo nie donk betnął, nie mam też na niego zbyt wielu rozdań. Zagram fold z tą ręką. Może mieć siódemkę, może mieć króla. Nawet jeśli ten jego zakres zawiera też flush drawy tak grane, to i tak nie wiem, jak sobie. As trzy. Okej. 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 Tutaj powinien być jeden big blind więcej tak naprawdę. Chociaż ten sizing też jest ok. Eee, albo nie ma żadnych od was komentarzy, albo ja ich nie widzę. Eee, chyba mam jakiś problem z tym, z tym Twitchem w mojej przeglądarce. Ale mam nadzieję, że nie będzie to jakieś problematyczne. Staję open four bet. Eee, fold to jest najlepsze rozwiązanie. Nie ma sensu tutaj jakoś blefować. Tutaj czemu nie mam pełnego stacka? Co tu się wydarzyło, że mi nie uzupełniło? Troszkę mną pomiatałem na początku tej sesji, ale trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że takie sesje też się zdarzają i to nie jest jakoś super, super niezwykłe. Eee, tak się po prostu czasem dzieje, że na początku wydaje nam się, że po prostu wszyscy się na nas uwzięli. Niekiedy bywa i tak.